Moim marzeniem zawsze było podróżować, zwiedzać świat i korzystać z życia na sportowo. Zawsze kręciły mnie sporty ekstremistyczne, w skrócie extreme sports po angielsku. Kiedyś zastanawiałem się nad kulturystyką, ale w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że to nie jest sport dla mnie. On nie wymaga tyle finezji. Moim ulubionym stylem jazdy jest kobra. Doskonale go już wiele, wiele, wiele lat. Wkładam w to naprawdę niesamowicie wiele wysiłku. W moich morderczych treningach zawsze pomagała mi moja żona Krystyna, która zawsze, ale to zawsze mnie wspierała, kiedy wracałem do domu zalany potem. A sport to moja miłość, tak samo jak Krystyna.
Na nasze pierwsze spotkanie Janusz przyjechał na rowerze stacjonarnym. Wziął mnie na przejażdżkę. Od razu wiedziałam, że Janusz ma pociąg do pedałów.
Podczas treningów doznaję wielu kontuzji, co też kosztuje mnie czas i zdrowie. Wiadomo, z zerwanym ścięgnem nie mogę iść do pracy, nie chodzę do pracy, nie zarabiam, a treningi kosztują. Z czegoś trzeba obciąć, mniej zjeść, gorzej się ubrać, na treningi musi być kasa. Gdybym miał do wyboru życie albo rower, chyba jednak wybrałbym rower. Szanuję moją żonę Krystynę za to, że pozwala mi na moje mordercze treningi. Szanuję cię, Krystyna. Dzięki, że jesteś ze mną.
Janusz do późna spędza czas na morderczych treningach.
Swoją wygraną przeznaczyłbym na jeszcze mordercze treningi.
Janusz nie jest gruby. On jest niższy niż inni, którzy ważą tyle samo.
Jak już wspominałem wcześniej, sport to zdrowie, a ja mam takie marzenie w życiu, że chciałbym być najzdrowszy na świecie. Proszę, dajcie mi zdrowie.
<laughs> I'm the queen of the world.
Move that ass, get down, shake it to the rhythm when I make the sound. To the beat, to the beat, to the beat. Legitimate, it's my old school shit. To take it back in action. To keep things moving in the right direction. Ways enough to play the fool. Take it to the fridge as this is cool like the funky four with the old school flow. Stats are something again, Kurtis Blow. So make your move and don't stop. Get in the groove, 'cause this is hot. Brother, better prepare your hands to clap. 'Cause I got the beat to make the planet rock.
Proszę, dajcie mi zdrowie.